Jak reagować w sytuacjach awaryjnych, kiedy na pewno na starcie chcecie zrobić jakiś krok, ale nie do końca wiecie jaki.
Znajdujemy się na parkingu przed biurem budowy NDI. Budowa drogi S6 Słupsk Bożepole Wielkie, zadanie numer 2. W ramach Tygodnia Bezpieczeństwa przeprowadzamy szkolenie dotyczące pożaru pojazdu na budowie. Celem niniejszego szkolenia jest doskonalenie posiadanych umiejętności i wykorzystanie ich w sytuacji stresogennej.
Kątem w większości przypadków
Każdy z uczestników zdarzenia ma za zadanie zabezpieczyć miejsce zdarzenia, przeprowadzić ewakuację poszkodowanych wraz z udzieleniem pierwszej pomocy oraz ugaszenie pojazdu.
Nie? Zobaczcie, trzy osoby nadal potrzebne do tego, żeby... Tak? Zobaczcie, podkładamy krótszym od poszkodowanego.